Jest środa, 14 października, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, czas na losowania gier Lotto. Ze wszystkich gier totalizatora sportowego o wygraną najłatwiej w Mini Lotto. We wrześniu w losowaniach tej gry padły aż 42 piątki, a w tym mamy ich już 11. Na przykład w tym miesiącu w Świebodzinie padła wygrana warta prawie 360 tysięcy złotych. Przypominam, że w Mini Lotto można grać zarówno w punktach Lotto, jak i też na lotto.pl. Przez internet można też grać w Lotto. Wczoraj w tej grze w Rudzie Śląskiej padła szóstka warta ponad 4 800 000 złotych. Serdecznie gratuluję zwycięzca. Kolejne spotkanie z Lotto czeka nas jutro i tym razem pula na wygrane pierwszego stopnia wyniesie gwarantowane 2 miliony złotych. Do zakładu Lotto warto dopłacić złotówkę i zagrać o 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Losowania zaczynamy od Multi Multi. W tej grze każdy ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną. Na przykład wczoraj w Kołobrzegu szczęśliwy gracz trafił 10 z 10 liczb, a że zagrał z plusem, wygrał 2,5 miliona złotych. Gratuluję, losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 11, 16, 80, 42, 51, 32, 17, 36, 7, 14, 18, 20, 78, 57, 41, 64, 45, 58, 26 i liczba 69. Ta liczba jest plusem. Wczorajszy wieczór był również szczęśliwy dla gracza w Pruszczu Gdańskim, który trafił piątkę w mini lotto wartą prawie 300 tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy i trzymam kciuki za Państwa wygrane. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Wylosowane liczby to 18, 42, 33, 10, 41. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się siedmiocyfrowy numer superszansy. Wystarczy go aktywować, żeby grać o 2 miliony złotych. W drugim dziś losowaniu superszansy padły następujące cyfry. 7, 1, 9, 7, 2, 2, 6. Kolejny numer poznamy w jutrzejszym popołudniowym studiu Lotto. Los Kaskady kosztuje tylko 2 zł, a daje aż dwie szanse na wygranie 250 tysięcy złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na losie. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 17, 20, 19, 8, 10, 9, 24, 6, 12, 23, 22, 3. W piątek kolejne losowanie Eurojackpot, a w nim do zdobycia wielkie pieniądze. Wygrana pierwszego stopnia może być warta 255 milionów złotych. Żeby grać o te miliony, wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 10. Zachęcam do gry przez internet i życzę wysokich wygranych. Główna wygrana w Ekstra Pensji to 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. W tym miesiącu trafiły się już 3 takie wygrane w Łodzi, w Ustce oraz na lotto.pl. Pora na kolejną, losujmy.
W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 19, 6, 25, 14, 35. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 1. Przy okazji gry o pensję w Ekstra Pensji warto zagrać o premię w Ekstra Premii. Wypłacana jest ona od razu i może być warta 100 tysięcy złotych. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. A wylosowane liczby to 6, 25, 2, 14, 4. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 3. Wyniki dzisiejszych losowań będą dostępne na lotto.pl. Również na tej stronie można znaleźć informacje, jak grać w gry Lotto Online. A 10% z internetowej sprzedaży produktów Lotto trafia na wsparcie walki z koronawirusem. Totalizator sportowy przekazał na ten cel już ponad 19 milionów 100 tysięcy złotych. W wieczornym studiu Lotto to wszystko, natomiast jutrzejsze popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady poprowadzi Renata Molenda. Życzę Państwu spokojnej nocy.
Drap, drapie, łapie, kasa wpada. O, taka drapu jest zasada. Mówi ci to MC Drapak. Drap nas wszystkich tak porywa, bo co czwarty drap wygrywa. Kasa wpada, kasa wpada, taka drapu jest zasada.